Ślepy k***a, dziadu jesteś. Ślepy k***a.
Ale o co chodzi?
Nie ma pan lusterka?
Dałem kierunkowskaz?
A co to jest kierunkowskaz? A widział pan mnie na tym pasie?
Widziałem.
No to dlaczego pan mi wjeżdża na mój...
Ruchu, już widziałem pan. Mam prawo?
Tak, jeżeli pas jest wolny.
A jak jest pan grzeczny, to pan kulturalnie wpuszcza, tak?
Ale ja nie jestem grzeczny.
Nie zrobiłem manewru na...
Proszę pana, w Polsce obowiązują przepisy ruchu drogowego, a nie grzeczny, a nie kultura.
Jak się grzecznie wpuszcza, to tak obowiązuje.
Proszę pana, najpierw się trzeba upewnić, czy pas jest wolny.
Proszę rozglądać, żeby panu coś nie stuknął.
To chyba panu. Kurwa, no co za...